Dzień powszedni we Lwowie. Generatory chodzą u nas też w hotelu. Nie ma prądu w całym mieście. Uruchomione wszystko. Dzisiaj nie pada śnieg, jest fajniejsza pogoda trochę. Dlatego ja rozumiem, że są generatory potrzebne. No niestety tu są wyłączenia. Były 7 godzin. Na przykład wyłączenie prądu. I żeby zaoszczędzić paliwa, to generatorów nie włączali tych. I siedzieliśmy po ciemku. Ale to była noc i tak, nie? Tylko że rano, no ja też chciałam z prądu skorzystać, no. A nie było. Podładować coś.
Blisko jesteśmy już.
Odwiedzamy jeszcze raz taki duży sklep firmowy. Zobaczymy, co tutaj będzie. Już nagrywałam w tym sklepie, ale jeszcze raz zapraszam, zobaczymy, co będzie. Czy coś innego. Cukierki. To było, już patrzyłam. W sumie te same towary, wiesz. O, to są tanio po złoty 50 takie wafelki. Dobre są one. Bardzo dobre są i te większe.
Wybraliśmy? Chyba nie.
Tak, wzięliśmy wiśniowe, tak, jest.
3 złote ma.
Można, no.
Wafelki to mamy to w Polsce też się też.
Roszetto, roszetto. O, to można jeszcze ewentualnie takie serduszko. To wczoraj jedliśmy, to jest bardzo dobra czekolada. A to? Słuchaj, zobacz, jakie to jest ładne. Może takie na spróbowanie jedno. Ze złotem jakieś takie.
No można. Można.
Z orzechami jakieś, tak? Nie, to jest z orzechami, a to jest takie truskawkowe czy wiśniowe jakieś.
No tak.
To bym spróbowała. A to jest jakie? Doskonałe, doskonałe. Mleczna czekolada.
Może.
To można to ze 3, 4?
Tu jest lepszy ekran, bo można wyszukać sobie.
Takie. 129.
A to jest jakieś takie... A, pudełeczko takie, zobacz, za 3,50. No, prezentowe. Śliwka w czekoladzie. A nie, śliwka to jest na 8 zł? Taka tania. A, 100 gram. 8 deko. Wszystko 100 gram. Czekolady Roshen są po 3 zł, jakoś tak wychodzi. Może nie, czekolady tej firmy, ale nie Roshen, to są po 3 zł. A Roshen jest po 8, 7. No i takie większe też. Znaczy chyba to jest też 100 gram. To jest 80 gram.
No to takie są u nas, nie?
Mhm.
O te są na pewno, te niebieskie.
O, tak, no widziałam. W Polsce i wiesz, kupują ludzie i myślą, że kupują polski towar w Biedronce, a to wszystko nowinka, tak.
Tylko, że nowość, nie? Że nowość. <laughs> Te różowe.
Tak. W Polsce jeszcze ich nie ma, ale te są w Polsce i normalnie każdy kupuje i nie oszukujmy się.
Te też są w Polsce.
Tak, bo ktoś będzie patrzył akurat, że firma jakaś, nie?
Tych nie ma.
Mamy wafelki na wagę, to wszystko tak ładnie i smacznie wygląda i smacznie pachnie.
Pięć.
Za złoty coś?
No a takie pianki, pianeczki.
Takie pianki. Może wezmę taką pianeczkę.
O, wezmę serduszka.
A ja też wezmę serduszko. Czy wziąć tamto?
Można i te.
A, dobra. Może być takie.
Wagowo się nie różnią. Cena taka sama, waga taka sama.
I tu jeszcze są takie zimowe jakieś.
Aha.
Te Yumi Gumi kupiłam.
Mhm.
Właśnie, tylko że one 29 kosztowały w...
Mhm.
Jaka ta
W rękawiczce, tak?
rukawiczka była tańsza. Mhm.
Tak,
No.
A.
I do kawy.
Ciasto
A to są jeszcze takie. To mnie interesuje, to jest masło słodkie jakieś takie właśnie.
No i mleko, to nie w tych
Bo czy właśnie się zastanawiam nad tym mlekiem.
Ciasta.
Mleko nie jest.
Brzozowe.
Ile to kosztuje to mleczko?
59,40, proszę.
O, to tanio. I takie duże. Ale to jakby jest to jest w ogóle jakby do kawy można używać, tylko to jest bardzo ciężkie takie mleko, tuczące i takie słodkie i tak dalej, ale dobre to jest mleko ogólnie. A to co to jest? A to jest masło.
To jest masło.
Słodkie.
To terminowe. To tylko 2 dni terminu, nie? 2 dni terminu to jakieś świeże musi być, nie?
Mhm. Dobre są te słodycze? Dobre?
Добре.
Co dobrego jest?
З цього?
Mhm.
Я не знаю, я отаке люблю.
A to?
Ото, отаке воно.
O, no, no. Aha.
А то мармелашоване.
Nie. Dobra, dziękuję.
О, оце добре.
To dobre.
То добре, може, то добре.
Mhm. Galaretka. Mhm.
Галяретка, мармелад.
Mhm. Mówiłam, czyli wzięłam taką galaretkę, marmolatkę sobie. Pani mówi, że te pianki są niedobre.
Niedobre?
Znaczy, że pani nie lubi, a ja też takich pianek nie lubię, ale wezmę.
No dobra.
Spróbujemy, no.
Nie wiem.
Ale jeszcze idę zobaczyć, bo to, słuchaj, to brali wczoraj.
A to ile to kosztuje?
Ale wiesz co, to nie wiem, czy to jest dobre.
18 zł, 17.
Nie, ale to taki cały worek kilogramowy.
To kilogram, no.
Tak, widać, że kilogram. Dobra, idziemy. Mamy zakupy. Jeszcze zobaczę, co tu można jeszcze. Karmel taki wezmę jeszcze.
No może jeszcze takie. Po dwa.
Co tu dobrego jeszcze jest?
Zielone takie są, tu u nas nie ma takich zielonych.
Dobre są te słodycze ukraińskie. No. Dobra rzecz. Dziękuję. Takie różne batony, fajne. O, te batony wzięłam dla ciebie, jak chcesz spróbować te. Tak już mówiłam <laughs> na poprzednim filmie, że my kupujemy słodycze, tylko te takie wybrane, naprawdę z firmy Roshen, bo tutaj są jeszcze jakieś innej firmy, albo jakieś takie uboczne produkty bez nazwy Roshen, ale my bierzemy i naprawdę to jest bardzo dobre. No zresztą cały świat kupuje tą firmę, bo wszędzie, nawet w Japonii są te produkty. No i kupiliśmy sobie tu, tej właśnie tutaj.
No i my przywozimy do Polski walizki słodyczy. <laughs> Nie? Taka wymiana jest. Każdy coś przywozi sobie. Nie no, kupiliśmy sobie trochę wczoraj, dzisiaj. Dużo nie można też jeść cukru, ale w prezencie też dla innych. Nie, ten Kamas. Minus 75%. Niestety trolejbusy jadą bez prądu, no bo nie ma prądu w całym Lwowie.